Hej kochani, to znowu ja. Dzisiaj troszeczkę może tak poważniej, czyli parę słów do naszych konsumentów miodu. Kochani, tak, to jest syrop cukrowy, czyli cukier w proporcji jeden do jeden, imitujący troszeczkę nektar. W tym momencie możecie się spotkać, że pszczelarze dużymi partiami kupują na hurtowniach, w sklepach cukier kryształ lub właśnie inwert, czyli cukier inwertowany jako pasza dla pszczół. Czy to trafia, kochani, do naszych słoików z miodem? Nie. Wszystko musimy robić, aby nasz miód nie został zafałszowany. Pamiętajcie, że miód to jest produkt niepowtarzalny, wyjątkowy i każdy słoik miodu, który dzisiaj spożytkujecie, nigdy więcej nie będziecie takiego miodu mieć. To jest po prostu coś wyjątkowego. To jest płynne złoto z ula, ten cudowny produkt, którego nie da się podrobić. Więc kochani, to, że pszczelarze kupują cukier, to nie dlatego, że chcemy mieć tysiące litrów miodu, choć jeżeli my teraz właśnie podamy naszym pszczołom cukier czy inwert, czyli paszę dla pszczół, to po to podajemy, aby nasze pszczoły pobudzały matki do czerwienia, żebyśmy mieli jak największe pokolenie zimowe. Bo właśnie od zimowli pszczół, od tego, czy starczy im pokarmu przez zimę i na wiosnę ruszą z kręgiem życia, zależy nasz przyszły sezon. Ale kochani, to, że będziemy mieć tysiące pszczół na przyszły rok, nie oznacza, że będziemy mieć tysiące litrów miodu. Tu musimy jeszcze czekać na to, co powie nam przyroda, czyli na nektarowanie. Musimy trafić na odpowiednią wilgotność powietrza, odpowiednie warunki atmosferyczne i jeżeli nastąpi nektarowanie, kochani, lub pojawi się spadź, czyli nasze czerwce i mszyce wytworzą tą spadź i będą chciały się z nami podzielić, wtedy właśnie będziemy pozyskiwać miód. A teraz, kochani, nie dziwcie się, pszczelarze naprawdę mają biednie na Małopolsce, nic nie nektaruje, a ten syrop cukrowy pozwala pszczołom poczuć namiastkę nektaru, czyli mają co jeść, mają jak nakarmić swoje dzieci, pozyskują w międzyczasie jeszcze pyłek, a dzięki temu, kochani, budujemy zimowe pokolenie, czyli silne, zdrowe pokolenie i to właśnie teraz te pszczoły letnie muszą przerobić ten nasz cukier, czyli rozłożyć go na cukry proste, po to, żeby zimowa pszczoła, ta, która ma przez kilka miesięcy być w ulu i ma dopiero ten krąg życia zacząć na wiosnę, już nie pracowała. To właśnie teraz kupujemy cukier, <laughs> kochani, nosimy go i jesteśmy dumni, że możemy go pozyskać, bo inaczej po prostu nasze pszczoły umrą z głodu. Ze względu na to, że nic nie nektaruje. Nie dlatego, że jesteśmy chytrzy lub chcemy zafałszować miód. Po prostu dbamy, aby żołądki naszych pszczół były pełne i żeby zapasy w ich spiżarkach były po brzegi. Bo naprawdę, nawet jakby chciały nazbierać miodu w tym roku, to nie mają z czego. Miłego dnia i życzymy Wam pysznego, zdrowego, wyjątkowego miodu. I rozkoszujcie się każdą kroplą tego płynnego złota z ula, bo pamiętajcie, ta kropla jest wyjątkowa i nigdy więcej już nie będzie taka sama. Dziękujemy, że z nami jesteście. Miłego dnia.